Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Obiecałem Wam filmik porównawczy, jeśli chodzi o przestrzeń, wymiary w środku bagażnika Hondy Jazz, która jest uważana za bardzo przestronną w stosunku do mojej Mazdy C X trzy. Powiecie może, że znowu nie ta klasa, ale Mazda jest znowu krytykowana, że jest za mała, że ona jest na płycie podłogowej Mazdy dwa. A Mazda dwa to nic innego jak konkurent klasy B Jazza. Z ciekawości popatrzyłem na wymiary w internecie i Jazz ma cztery zero dziewięć, czyli Jazz ma cztery metry. Natomiast Mazda ma cztery dwadzieścia siedem. No to słuchajcie, ponad dwadzieścia centymetrów jest dłuższa. No ale Mazda miała mieć bajerancki design i tak naprawdę długi to ona ma po prostu przód. Czyli cała przestrzeń jest zmarnowana. Natomiast Jazz ma króciutki przód i bardziej jak van, więc przestrzeń została maksymalnie wykorzystana. No ale znowu niektórzy powiedzą, że jest brzydki. Już mi ktoś mówił, że, że przód paskudny. A co do Mazdy, no to chyba absolutna większość się zgodzi, że wygląda bajerancko. Jest, Mazdy są po prostu piękne. Przynajmniej od roku dwa tysiące dwunastego chyba. Natomiast szerokość Jazz metr siedemdziesiąt dwa, Mazda metr siedemdziesiąt sześć. cztery centymetry szersza. No to sprawdźmy, czy to się odbija na przestrzeni w środku. Sprawdzimy odległość mniej więcej na środku drzwi. No i tu jest, słuchajcie, ja popatrzę dokładnie z góry. Tu jest metr trzydzieści dziewięć, może nawet metr trzydzieści dziewięć i pół, tak moje oko. No nie, metr trzydzieści dziewięć. Metr trzydzieści dziewięć na środku drzwi. No to Mazda na środku drzwi. I słuchajcie, powiem wam szczerze, że jest metr trzydzieści osiem i pół. Raczej jest ciut mniej. Proszę bardzo. cztery centymetry szersze auto, a w środku jednak Jazz szerszy o pół centymetra. Z tyłu też gdzieś na środku.
No tu jest wyraźnie mniej. Moim zdaniem tu gdzieś jest sto trzydzieści cztery. A tu, słuchajcie, jest sto trzydzieści. Ale jaja, słuchajcie, popatrzcie, cztery centymetry węższa z tyłu Mazda. No słuchajcie, Jazz jest naprawdę pojemny. No i teraz przestrzeń z tyłu. Uwierzcie mi, że fotel jest ustawiony pode mnie, zero kombinowania, dokładnie tak jak dzisiaj jeździłem cały dzień. No tu jest znowu, słuchajcie, przepaść na korzyść Jazza. Na środku do krańca fotela na moje oko dwadzieścia osiem centymetrów. Mazdą dzisiaj jeździła żona cały dzień, ale wsiadłem przed chwilą i uczciwie ustawiłem siedzenie pod siebie. No tutaj jakaś szmata wisi. No, nie chcę jej ściągać, ale uczciwie tam dołożę do siedzenia. I proszę bardzo, dwadzieścia cztery centymetry. No to słuchajcie, cztery centymetry mniej. Jedyną rzeczą, którą, w której tu wygrywa Mazda, jest bagażnik. W Jazzie tutaj zaoszczędzono. Po prostu chciano zrobić ewidentnie jak najwięcej przestrzeni w kabinie. Cofnęli siedzenia do tyłu. No i efekt jest taki, że Jazz książkowo ma niby trzysta litrów, ale ten bagażnik się wydaje wyraźnie mniejszy niż w Maździe i trzysta litrów pewnie jest z tą dziurą. Ale popatrzmy, jaka jest głębokość. Na środku, tu do zamka sześćdziesiąt pięć centymetrów. Na środku do zamka siedemdziesiąt nawet i pół centymetra, pięć centymetrów więcej. A popatrzmy, jaka jest szerokość otworu na wysokości lampy.
dziewięćdziesiąt siedem centymetrów. O kurde. Popatrzcie, metr i brakło mi, muszę bardziej rozłożyć. No, czyli jest bardzo szeroki otwór załadunkowy. sto jedenaście minimum. I wysokość do rolety, czyli dotąd pięćdziesiąt pięć centymetrów. A tu jest podwójna podłoga obniżona. Tylko gumę wyciągnę, znaczy przesunę. I do rolety jest czterdzieści dziewięć centymetrów. No Mazda ma niby trzysta litrów. I chciałem wam pokazać jeszcze jedną rzecz. No Jazz jest naprawdę przestronny. Jak widać, wygrywa pod każdym względem z Mazdą, mimo że mniejszy i węższy. W Mazdzie, słuchajcie, nieraz wam mówiłem, że ten tunel tu jest tak szeroki, że kierowca ma mało miejsca na nogi. No kobieta jak jeździ, to jest okej. Ale facet, no ja jeszcze jestem dość niski, ale jakby tu siadł jakiś dwumetrowy z grubymi, że tak powiem, udami, to naprawdę miałby problem moim zdaniem. Takie nóżki trzeba zwężyć. No i przykładowo tu, jak się kończy przednie siedzenie, od drzwi, tam mierzę od drzwi, do początku tunelu jest jakieś pięćdziesiąt cztery centymetry, może pięćdziesiąt pięć. Czyli kierowca ma do dyspozycji na nogi pięćdziesiąt pięć centymetrów. A tutaj taki Jazz i znowu od drzwi do tunelu sześćdziesiąt centymetrów. No słuchajcie, to jest naprawdę przepaść. Kierowca ma pięć centymetrów więcej na nogi. Dlatego zawsze powtarzam, bo czasami pytacie w komentarzu, jak ta Mazda i tak dalej. No słuchajcie, to jest fajny, bajerancki samochodzik na miasto i w zasadzie dla kobiety. Taka smutna prawda. Jazz miażdży przestrzenią, ale niestety mały bagażnik, więc nie jest to do końca też auto rodzinne.
Zmierzyłem jeszcze z ciekawości tutaj otwór na wysokości zamka, ale jest, okazuje się, taki sam, siedemdziesiąt centymetrów tu i tu. Natomiast tak mi się wydawało, że właśnie do Jazza się wsiada dużo łatwiej z tyłu. A jest tak dlatego, że zobaczcie, że tu drzwi nie otwierają się do dziewięćdziesięciu stopni. I to jest też bez sensu. Natomiast, natomiast w Jazzie drzwi się otwierają dużo szerzej. Naprawdę. Zresztą to chyba gołym okiem widzicie, jaka tu jest fajna przestrzeń do wejścia. A tu jest bida. Powiem wam szczerze, że właśnie kupując Mazdę nie miałem do końca świadomości, że ona będzie taka ciasna. Wydawało mi się, że kupuję auto klasę wyżej, no bo w sumie mogłem kupić mniejsze auto, choćby właśnie Jazza. Nawet myślałem o Jazzie. I prawda jest taka, że Jazz nawet tej starszej generacji też prawdopodobnie miażdży Mazdę pod względem przestrzeni. I żonie by się fajnie jeździło, tylko że ona chciała podwyższone auto. A w starszej generacji chyba nie było podwyższonego Jazza, czy był? Nie pamiętam. Kurde, powiem wam, że teraz przeparkowywałem te auta tam i z powrotem, bo porównywałem te kamery. No i właśnie wsiadałem do Mazdy, teraz wsiadam do Jazza. No tutaj jak się wsiada o wiele lepiej. Tu jest wszystko jakby takie szersze. O, o nic nogi nie zawadzają i tak dalej. No Mazda wydaje się być mniejszym autem. Taka smutna prawda. I właśnie na nogi mam dużo więcej przestrzeni. Dzięki. Trzymajcie się.